Dzień dobry, moi drodzy. Idziemy sobie z dolarkiem na spacer. I co ja dzierżę w swojej lewej dłoni? Bardzo proszę. Białoporki. Sezon na białoporki e, trwa, mimo że ten sezon grzybowy już się skończył. Ale białoporek urósł i on teraz będzie bytował, no właśnie gdzie. Dlatego chciałam dla Was zrobić film. Białoporek jest pasożytem brzozy i na tej brzozie bytuje. Ale próżno by go szukać w takim lesie zdrowych drzew, jak tutaj jest. Pojawiły się głosy, czy pojawiają ostatnio coraz częściej pod moimi filmami, które ja o białoporku y, nakręcałam dla Was, że nie wolno ze spróchniałej brzozy zbierać białoporka, tylko z drzew żywych. No większej bzdury nie słyszałam, jak żyję. I moi drodzy, nie wiem, kto to rozpowszechnia. Najwyraźniej ktoś, komu zależy na tym, abyście tego białoporka nie znaleźli, a jak znajdziecie, to nie pozyskali, bo będzie on po prostu na spróchniałym drzewie. Albo ci, którzy jak już wa- wasza, wasze rozżalenie i desperacja osiągnie kulminację, to powiedzą, że oni mają tak, taki z żywego drzewa i chętnie się z wami podzielą. Nieprawda. Białoporki nie bytują na żywych drzewach. Bardzo rzadko można je spotkać na takich drzewach z pozoru żywych, ale to już wam gwarantuję, to już jest drzewo, które nie jest w pełni sił witalnych i prędzej czy później ono po prostu yy, umrze, tak? Dlatego, że białoporek jest pasożytem drzewa. On, owocnia, biał, owocniki białoporka mogą się dostać w, do, do kory, na przykład jak drzewo jest pęknięte, zranione i tak dalej. Natomiast jeżeli to drzewo jest żywe, to one tam się hibernują i mogą przetrwać w takim drzewie, moi kochani, nawet i kilkanaście lat, czekając, aż drzewo się osłabi, aż drzewo się złamie, aż drzewo zaatakują jakieś inne choroby i tak dalej. I wtedy białoporek rusza do akcji. Nie atakują silnych, zdrowych drzew. Jeszcze raz Wam powtarzam.
No więc raz chciałam zadać kłam właśnie tym rewelacjom, które domorośli albo i cwani komentatorzy wam tutaj serwują, siejąc niepokój w waszej duszy zielarsko-białoporkowej. Dlatego, że idźcie proszę i szukajcie sobie jeszcze białoporka. Najczęściej właśnie na takich drzewach już powalonych czy spróchniałych. Białoporek żywi się, rozkłada po prostu drzewo i żywi się tą zgnilizną taką drzewną, którą sobie też wytworzy. Dlatego on jest biały, również z tego powodu, że przejmuje od brzozy betulinę. Betulina, jak wiecie, silny związek o właściwościach przeróżnych, ale tych najsilniejszych, które ma, to są właściwości antybakteryjne, porównywalne nawet z właściwościami antybiotyków. Dlatego tak właśnie jest cenna. Sam grzyb też ma właściwości przeróżne, ma właściwości przeciwzapalne, ma właściwości antyoksydacyjne, czyli walczy z wolnymi rodnikami, które degradują nasz cały organizm i wszystkie jego y, części. Dlatego to jest tak ważne, żeby te zioła antyoksydacyjne i też inne substancje naturalne y, przyjmować czy z natury pozyskiwać. Ma też działanie, jak powiedziałam, antybakteryjne, właśnie dlatego, że zawiera w sobie tę betulinę. No i ma działanie też przeciwnowotworowe. I tutaj też już Wam wspominałam, że w tym działaniu jest podobny do lakownicy lśniącej, czyli do reishi. Były badania na to, że lakownica nie tylko działa prewencyjnie czy profilaktycznie na wszelkiego rodzaju nowotwory, ale potrafi również uleczyć te, które już istnieją. Głównie dotyczyło to raka piersi, więc kobiety jak najbardziej powinny tego, ten, ten, ten surowiec przyjmować. A odpowiednikiem reishi, adaptogenu, lakownicy lśniącej jest właśnie nasz białoporek. Cudowny grzyb, ten, który ja tutaj mam w ręce. Widzicie, idę, idę. Może znajdę jakieś powalone, bo wtedy Wam pokażę, gdzie one rosną. W każdym, w każdym razie yy, za reishi musicie wydać Na reishi musicie wydać worki dukatów, a białoporka możecie sobie znaleźć w lesie podczas spaceru i to mm, będzie jeszcze dwa w jednym. Przyjemne z pożytecznym, bo nie dość, że spędzicie miło czas ze swoją rodziną także, że znajdziecie sobie lekarstwo i to bardzo silne lekarstwo, to jeszcze co? To jeszcze nic za nie nie zapłacicie. Nic. Aż po prostu mam ciarki, jak to mówię, bo przyroda jest tak cudna, natura jest tak cudna, że ona te wszystkie najsilniejsze rzeczy, te wszystkie najmocniejsze leki po prostu nam daje w swej szczodrości, z głębi swojego naturowego, czy naturalnego, czy jakkolwiek zwał serca. Po prostu za nic. Za to tylko, żebyśmy wzięli i za to tylko, żebyśmy się tym leczyli i za to, żebyśmy byli zdrowi. Więc proszę, odpłacajcie jej tym samym. Nie niszczcie natury. Jak znajdziecie jakieś zioło, to też Wam wielokrotnie już mówiłam, zbierzcie trzydzieści procent z jakiejś kępy ziela, tak? Dajcie szansę, nawet jak to jest zioło takie rzadkie. Tak jak ja wspominałam Wam, też mam taką kępkę czarodziejską z y, czworolistu pospolitego. Tam jest parę tych roślinek, ale ja teraz byłam, wzięłam nasionka, rozsiałam dookoła, powkopywałam w ziemię. Nie zabierałam tego tylko dlatego, że to jest takie super i sobie porobię teraz y, preparatów różnych, y, co niemiara. Nie, mam parę, ale resztę zostawiłam, żeby mi się rozsiewało. Żebym miała to na, żebym przyszła w następnej wiosny, następnego lata i czekały znowu na mnie te cudowne rośliny. Także róbcie tak samo, a tymczasem my z tym tutaj oto zwierzem leśnym, on raczej chyba lepiej się czuje na spacerkach niż na kanapie. To nie jest kanapowiec, więc lubi chodzić, dlatego chodzimy bardzo często. Widzicie, nie znalazłam, ale zaraz jeszcze dojdę tam kawałek. Jak znajdę, to Wam dokręcę kawałek filmu, a jeżeli nie, no to już wiecie, gdzie tego białoporka szukać i szukajcie. Ściskam Was bardzo mocno. Pozdrawiam. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa! No widzicie, już niestety nie znalazłam żadnego białoporka, e, <clears throat> bo tutaj nie ma powalonych drzew. To jest zdrowy las. Ale już wielokrotnie na kanale Wam przedstawiałam filmy i pokazywałam, w których miejscach go znajduję, więc wiecie. A to, co widzimy tutaj, to tylko potwierdza to, co Wam przed chwilą mówiłam, że on Nie bytuje na zdrowych drzewach. Chodź, Dolarek, idziemy, chodź tutaj ze mną, bo tutaj w tych lasach to jest albo bez przerwy wycinka, albo teraz jest polowanie. Teraz naustawiali szyldów polowanie i będą do zwierząt strzelać. Se weźmie też strzelbę i se w dupę strzeli. Przepraszam za wyrażenie. Pozdrawiam.